Cześć, witam Ciebie bardzo serdecznie, z tej strony Dawid Bagiński. Jestem właśnie z moim przyjacielem Mariuszem Mrozem, który jest jednym z dziesięciu najbardziej popularnych trenerów w Polsce.
Witam.
Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak zaczęła się jego historia i w jaki sposób doszedł on do takich wyników, to słuchaj uważnie tego, co mamy Tobie do powiedzenia. W tym nagraniu razem z Mariuszem opowiemy Tobie o tym, jak robi się biznes w sieci i dlaczego warto zostać ekspertem, oraz poruszymy bardzo fajny temat dumy, czyli co zrobić, aby rozdmuchane ego może nie doprowadziło Ciebie do wysypu tego, nad czym pracujesz. I wierzę, że te doświadczenia, które wspólnie tutaj Tobie przekażemy, szczególnie Mariusz, będą dla Ciebie bardzo wartościowe. Więc dziękuję Ci, że zgodziłeś się tutaj przyjść. Gdybyś mógł na starcie powiedzieć dla osób, które będą oglądały to wideo, jak zaczęła się Twoja przygoda?
Dzięki za zaproszenie. Początki były chyba takie, jak ma większość ludzi. Studiowałem, jeszcze nie pracowałem. Po studiach była praca normalna w korporacji. Po roku pracy w takiej firmie nie wytrzymałem. Zwolniłem się i zacząłem robić jakby coś swojego, co wtedy było dla mnie wielką pasją, czyli bycie trenerem.
Mhm.
Na samym początku normalnie pracowałem na etacie jako trener, no i wiedziałem, że mi się to spodobało. Mimo że nie było w tym pieniędzy wtedy jeszcze żadnych, to było fajnie. To były początki.
No ja pamiętam właśnie, jak y, przyszedłem do Ciebie wtedy z, z naszym znajomym Krzyśkiem i robiliśmy te pierwsze badania wtedy w tym y, pomieszczeniu, gdzie tam po prostu pracowałeś i, i też wtedy, powiedz mi, czy Ty pracowałeś jeszcze wtedy w innej firmie, czy to już przyszedłeś po prostu tam?
Mhm. Tak, no. Już był taki etap, że pracowałem tylko na etacie na siłowni. No i to był właśnie ten etap przejściowy.
Mhm.
Jednocześnie wtedy zacząłem właśnie nagrywać filmiki na YouTubie. Wtedy ktoś mi tam, pomogła mi osoba zacząć, też mój <laughs> dobry znajomy w zasadzie. W internecie pierwsze nagranie nagrałem z nim i to były te pierwsze wyświetlenia takie tam tysiąc wyświetleń, osiemset i to, to były same początki.
Mhm. Więc zobaczcie, pierwszą bardzo ważną zasadą i taką wspólną cechą, którą zarówno ja, jak i Mariusz mamy, jeżeli chodzi o kwestię biznesową, to jest to, że na początku my robiliśmy inne rzeczy. To też nie było tak, że my na przykład od razu powiedzieliśmy, robimy wielki biznes w internecie, rzucamy wszystko, prawda? W Twoim przypadku też tak nie było. To raczej była taka y, spokojna decyzja, spokojne przejście, co nie?
Nie. Tak, to było, jakby chciałem robić coś innego w życiu, no i powoli sobie to e, znajdowałem. Ja osobiście nie lubię się pokazywać i nie lubię być osobą tą na świeczniku, która jest tutaj, nie wiem, ma jakieś zasięgi, jest znana.
Mhm. Mhm.
Ja tam wolę robić swoje rzeczy, ale mimo to wiedziałem, że no, żeby zarabiać jakieś pieniądze, muszę się pokazywać ludziom, tak?
Mhm.
Muszę gdzieś tam być w tym internecie. Więc jakby Na początku no, robiłem troszkę coś wbrew sobie, bo to było trudne.
Czyli to, co tak naprawdę tutaj y, chcemy powiedzieć, to, to tak samo powiem Ci, że w moim przypadku to było tak, że na początku po prostu próbowałem wrzucać jakieś nagrania, to się nie kleiło, to nie wychodziło.
Mhm. Mhm.
Y, tych nagrań już w większości sytuacji nie ma, bo poziom jest nieporównywalnie inny, ale y, prawda jest taka, że to też zajęło trochę czasu, zanim to się wszystko udało poskładać.
Mhm.
Jeżeli mógłbyś na przykład powiedzieć na bazie swojego doświadczenia, to ile czasu Ci zajęło takiego też uczenia się, czy troszkę, czy, czy na przykład odczuwałeś taki wstyd, że tak głupio, nienaturalnie, bo ja na przykład tak miałem u siebie, że na początku tak się czułem nienaturalnie, jak usłyszałem swój głos na kamerze, to w ogóle mówię, kurde, o co chodzi, co to się dzieje?
Ostatnio tak to analizowałem i to była taka granica stu nagrań.
Sto nagrań.
sto nagrań, ja to właśnie <laughs> sobie...
To tak ze trzy lata, co?
Nie, nie, właśnie chyba krócej, to może z dwa lata, nie wiem, no dokładnie, bo ja dużo, dużo nagrywałem, że teraz jak są moje nagrania, to ja mogę je oglądać, są fajne, wysła, wyślę komuś i powiem, zobacz sobie, to jest coś fajnego.
No, no. No.
Te początki były takie, że ja je ciąłem, pamiętam jeszcze jak ciąłem co trzy sekundy, bo nie potrafiłem do kamery powiedzieć więcej niż trzy sekundy, jakby, żeby nie wyglądać albo dziwnie.
Mhm. Mhm.
I ciąłem co trzy sekundy i w ogóle jak wrzuciłem swoje pierwsze nagranie i pierwsze moje nagrania, one miały więcej dislike'ów niż lajków.
Ale mimo tego i tak się nie zniechęcałeś, tak, tym wszystkim.
I tak, bo miałem, założyłem sobie cel, żeby nagrywać te nagrania i jako, że też obserwowałem dużo osób z rozwoju osobistego w tamtym czasie, widziałem, jak oni robią biznes w, właśnie w innej branży, czyli w rozwoju osobistym, sobie pomyślałem, co by było jakby zrobić to w branży trenerskiej.
Mhm. No. Aha.
Bo czegoś takiego jakby nie widziałem nigdzie, żeby ktoś coś robił jako trener. No i też już była taka, o, przez internet coś sprzedawać, fajnie by było.
Mhm. Tak, zobaczcie, że to jest właśnie bardzo ciekawe, dlaczego ym, akurat to, co robi Mariusz, jest bardzo, bardzo wartościowe, bo on był tak naprawdę pionierem i osobą, która zaczęła. Nikt tego nie robił. Na początku spotykał się z dużą ilością łapek w dół, tak samo w mojej branży, jak ja wcześniej pracowałem w branży relacji, to przecież to był znienawidzony temat, po prostu o tak o, krzyż na drogę i, i tylko ludzie to krytykowali, tak? Ale właśnie to, co odróżnia osoby, które odnoszą sukces, to jest to, że one nawet długofalowo, przez pierwszy rok, półtory roku mają tą cierpliwość i też pokorę do tego, żeby się uczyć. I ja też jakby pamiętam po sobie, że ym, dużo było momentów takich, gdzie człowiek chciał się zniechęcić, bo to nie szło, ale mimo tego y, taka wiara w to, że to w pewnym momencie zaskoczy, To, to, to sprawiało, że to rzeczywiście dawało napęd.
Tak, to jest,
No nie? No i rzeczywiście jakby ta branża zaczęła rosnąć, ludzie zaczęli Ciebie naśladować, naśladowywać w tym wszystkim, co robisz i, i dzisiaj mamy całkiem fajną tutaj rozpopularyzowaną tą branżę, tak?
już jest fajnie. Mhm. Całą branżę fitness i jakby zdrowia, treningów personalnych, no coraz większa ona jest.
Więc to, co jest najważniejsze dla Ciebie, też słuchając tej historii, to musisz pamiętać, żeby na początku się nie zniechęcać, tylko po prostu iść i działać. Ale też z drugiej strony, w momencie, kiedy pojawią się te pierwsze sukcesy, jak, jak to u Ciebie było, jak, jak na przykład Ty to postrzegałeś?
Pierwsze nawet, bo ja to zacząłem robić w internecie, czyli pierwsze komentarze, pierwsze jakby zainteresowanie ludzi to było coś, co było dla mnie wow. No, że jednak wrzuciłem coś i ktoś skomentował albo powiedział, o, fajne nagranie.
Też zobaczcie, bardzo ważna sprawa, zarówno ja, jak i Mariusz, my robimy nasze tematy dlatego, że bardzo to lubimy. Mariusz powiedział, że on nawet nie wie, jak tam w porównaniu z innymi wygląda jego praca, bo on się nie porównuje.
Mhm.
Często to, co widzimy, to jest sytuacja, w której mamy osobę popularną i ona nagle ma takie rozdmuchane ego, że wie wszystko najlepiej.
Tak, to jest...
I, i jednak ten aspekt też pokory u Ciebie w biznesie jest bardzo istotny. Czy Ty uważasz, że to jest ważne?
Tak mi się zmieniło myślenie, że uważam to, że jest mega ważna cecha, że jeżeli człowiek potrafi się od kogoś uczyć i tego jakby nie komentować w swojej głowie. Ja teraz też analizując to, co robiłem przez ostatnie lata, to miałem różnych nauczycieli z różnych tematów, z marketingu, właśnie z biznesu i teraz te, z tematów treningowych i potrafiłem iść do takiego nauczyciela, jakby otworzyć głowę na to, co on mówi i nie komentować tego swoim jakby tam eksperckim okiem, bo ja coś tam wiem.
Czy Ty uważasz, że oprócz tego, że jesteś dobrym ekspertem, bo ja wiem też na przykład, jak mhm. robiłeś formę, robiłeś sylwetkę, jak dużo szkoleń przeszedłeś, ile certyfikatów zrobiłeś, to masz super wiedzę z dziedziny właśnie zmiany sylwetki. Czy uważasz, że oprócz tego biznes jest ważny, żebyś nie tylko jako ekspert był dobrym ekspertem, ale również przedsiębiorcą, biznesmenem?
Ja bym dodał na równi, że moja wiedza trenerska jest tak samo ważna jak biznes, jakby wiedza marketingowa, a nawet dla wielu osób bym powiedział, że biznes jest ważniejszy i ta wiedza marketingowa, bo one muszą się jakoś wybić i pokazać ludziom w tym jakby trudnym czasie, to nazwijmy trudnym, bo jest bardzo dużo trenerów, dużo jakby konkurencji, to nazwijmy, jeżeli tak ludzie nazywają, że jest ta konkurencja, tak? I wtedy co z tego, że ktoś ma najlepszą wiedzę na świecie, jest najlepszym trenerem, super, jeżeli ludzie tego nie będą widzieli, no to on będzie sobie dalej na dwóch, dwóch osobach, dwóch podopiecznych będzie tą super wiedzę przekazywał, stosował, więc wtedy on nie będzie mógł pomóc jakby większej liczbie osób.
Stosował.
Więc to wręcz jest konieczne według mnie. I żeby Może nie na pierwszym miejscu postawić marketing, ale żeby on był bardzo gdzieś tam wysoko, ten biznes, żeby mieć podejście biznesowe. Biznesowe w połączeniu z tym, że chcemy komuś pomóc.
Tutaj jakby z Mariuszem współpracujemy na takiej zasadzie, że ja po prostu zajmuję się kompleksowo u Ciebie kwestią marketingu i budowania tutaj jakby tematów od tej strony, czy, czy, czy sprzedażowych, no nie?
Mhm. Tak.
I po prostu coraz więcej tematów ja ze swojej strony przejmuję, a tym samym Mariusz może zająć się bardziej swoimi tematami i dzięki temu to połączenie generuje tylko dodatkowe turbodopalanie dla biznesu.
Mhm. Swoimi tematami, no.
Oczywiście w przypadku, gdy ktoś jest początkujący i dla niego ten tysiąc złotych to jest bardzo duży wydatek, no to wtedy ta osoba się uczy sama.
Mhm. To jest dużo, no to... Mhm. No dokładnie.
Ale zgodzisz się ze mną, że od pewnego poziomu nie opłaca się uczyć czegoś samemu, bo lepiej, taniej i szybciej jest to zlecić. Bo z-, popatrzmy na branżę. Minie trzy cztery lata, zanim się czegoś nauczysz, to trzy cztery lata pozbawiasz się zysków wtedy, prawda?
Mhm. Dokładnie o to chodzi. Mhm.
A, a w, w tym przypadku jakby te połączenie sprawia, że już korzystasz z tych zasobów, które masz i generujesz jakby dobre efekty, no nie? Powiedz mi, z których ty na przykład rzeczy jesteś najbardziej zadowolony? Co, co ci się najbardziej w tym wszystkim podoba?
Co ja może bym jeszcze, może to nie będzie odpowiedź na twoje pytanie, ale chciałem powiedzieć o zaufaniu, <laughs> że to mi, znaczy to mi się podoba, bo to jest mega ważne wszędzie.
No.
Ja jak trenuję z kimś i właśnie tutaj w naszej współpracy, że nawet nie wiem, czy to tak mogę mówić, jak ta współpraca wygląda, że e, ja na pewnym etapie powiedziałem, że Dawid, ty wiesz lepiej, e, powiedz mi, co, co tu by warto u mnie zrobić, mamy pewną kwotę i ty mi mówisz, i ja mówię, okej, to robimy, okej, robimy. Ja nie wchodzę w szczegóły i to właśnie, co mi się podoba, to zaufanie.
Hmm?
Jak wcześniej współpracowałem z e, tam jedną firmą, to była agencja. No jak to jest w agencjach? Budżet mój nie był sto tysięcy ani dwieście tysięcy, więc to mniejsze dużo budżety były. E, robili to gdzieś tam na odpieprz, nie było zaufania, był średni kontakt i to takie było... Się śmieję, ostatnio ustawialiśmy tam pewne rzeczy i pamiętasz, ci powiedziałem, kurde, Dawid, czy to nie jest perpetuum mobile? Czyli ja wrzucam jakąś kwotę i wychodzi dużo większa jakby w klientach. Ty mówisz, no w sumie jak ktoś się zna, to tak to działa. Mówię, kurde, rób tak dalej.
No.
<laughs> Więc to, to było dla mnie takie, mówię, kurde.
Tak, i, i tutaj moim zdaniem też bardzo ważny jest aspekt tego zaufania, no nie?
Mhm.
Że y, wielu osobom wydaje się, że to działa tak. Włoży dwa tysiące i powie, to na już ma działać.
Mhm.
Jak y, ja jakby podejmowałem też tą współpracę, to na początku konsultowaliśmy pewne akcje, zobaczyłeś, że to lepiej działa, potem przeszliśmy na współpracę, gdzie ja zacząłem robić większość rzeczy, ale też tutaj jakby ty rozumiałeś aspekt, że to nie będzie tak, że w dwa dni pojawi się super efekt, tylko że z miesiąca na miesiąc, im więcej pracujemy, tym dopiero ten system, te klocki poskładane dadzą lepsze efekty.
Mhm. No tak. Mhm.
Czy tak jest rzeczywiście, że to jedna akcja daje super efekt, czy to jest efekt jednak regularnego działania? Jak ty to postrzegasz?
Regu- regularnego. Chociaż no, pierwsze akcje i tak dawały super efekt, więc jakby To daje efekt i regularnie ten efekt jakby ta kula śnieżna taki jest jeszcze większy.
No tak, że...
To nie jest tak, że właśnie ludzie czasem myślą, że, że zapłaci za, nie wiem, ileś tam tysiąc złotych i z tych tysiąc złotych wyciągnie pięć tysięcy. Okej, może czasem się uda, strzał się to przełoży, ale czasem będzie tak, że nic z tego nie wyciągnie, tym bardziej na początku, jak zaczyna, tak, że no, ktoś zrobi stronę i stronę, strona kosztuje, a no jeszcze ludzi tam za dużo nie wchodzi, więc on za dużo nie sprzeda, tak, więc te początki są jednak często y, trudne i ludzie się zniechęcają.
Strzał będzie czasami, ale rzadko. Gdybyś mógł coś od siebie powiedzieć, dlaczego tutaj z Twojej strony warto się zainteresować tymi tematami, żeby, żeby po prostu też osoby, które oglądają to, mogły się tak nie zniechęcać czy zachęcać. Co byś mógł powiedzieć od siebie na zakończenie?
Hmm. Przede wszystkim to jest e, taka e, dobra droga, to jest fajne, fajne życie po prostu, taki, już mówiąc o, o działaniu w internecie, e, że nawet ja jestem trenerem, można powiedzieć, gdzieś tam w internecie, co tam ten trener robi, trener musi przy kimś stać, ale nie. E, ja sobie tak to zbudowałem, żeby mieć luz, żeby mieć taką wolność. Pamiętam jeszcze, nie wiem, te sześć lat temu gdzieś tam chodziłem na różne szkolenia z rozwoju osobistego i takim moim marzeniem w głowie było mieć, to wszyscy mówili o tej niezależności finansowej, o tym luzie, że nie musisz iść do pracy od, na etacie na przykład. I to było gdzieś tam moje marzenie. Mówię, kurde, to by było niesamowite, piękne życie tak sobie funkcjonować. I minęło ileś tam lat i tak funkcjonuję. I, i wręcz się zastanawiam, nie, nie, może nie co tutaj robić, ale, jak, ale jakie życie może być prostsze, kiedy my się uczymy e, i ciągle czegoś jakby, no ciągle się uczymy, tak w wielkim skrócie, jesteśmy lepsi w danych dziedzinach i, i to kurde, to nie ma opcji, żeby to nie wypaliło.
Bardzo istotną kwestią właśnie też tak uważam, że jest to, aby po prostu z jednej strony zaakceptować to, że jest się w czymś dobrym i to rozwijać, a z drugiej strony, jeżeli się w czymś nie jest najlepszym, to nie zawsze opłaca się tutaj y, te swoje słabości pracować nad nimi, się wkurzać, bo można to po prostu zbudować dobry zespół, zlecić to komuś i zająć się robieniem tego, co się bardzo lubi, co ewidentnie tutaj też jakby komunikujesz, że tak to jest.
Mhm.
Ja wiem, że tak jest, bo po prostu znam Ciebie dobrze. I w sumie jedyne, co na zakończenie mogę powiedzieć, to życzę tego wszystkiemu, aby w Was była też taka pokora i niezłomność do tego, żebyście robili to, co kochacie robić, a jeżeli są inne rzeczy, które są Wam potrzebne do tego sukcesu, to albo się ich po prostu spokojnie nauczcie, albo zbudujcie team, który, który Wam będzie pomagał, albo to komuś zlećcie, tak? Bo to jest bardzo istotne. Dziękuję Ci za to, że przyszedłeś tutaj, że mogliśmy porozmawiać i życzę Ci dalszych sukcesów w tym, co robisz, żebyś pomógł jak największej ilości ludzi.
Dokładnie. Dzięki.
Dzięki.
Dzięki.